Firma Halupczok od kilkunastu lat każdego roku pokazuje nowe kolekcje mebli kuchennych jako premiery i zazwyczaj te premiery mają miejsce na targach meblarskich w Polsce. Tegoroczna premierowa kolekcja RAVENNA nawiązuje do trendu wnętrzarskiego, kolorystycznego, który obecnie jest wiodący, czyli to są kolory ziemi, naturalne, stonowane barwy. Uważny obserwator znajdzie tam i kolory drewna, kolory kamienia naturalnego, ale także kolory przypraw. Poza tym kuchnia naszpikowana jest nowoczesnymi rozwiązaniami technologicznymi dostępnymi na rynku, a także naszymi autorskimi rozwiązaniami, które są bardzo zaskakujące i można je zobaczyć chociażby w szufladach. Proces powstawania nowych kolekcji jest długotrwały, trwa kilka miesięcy. Ja kolekcjonuję w głowie pewne obrazy, bo myślę, że każdy projektant pracuje w ten sposób. Bazuje na zmysłach, na tym, co zobaczy, na tym, czego dotknie. Poza tym obserwuję trendy, obserwuję to, co jest modne w różnych dziedzinach naszego życia i z tych wszystkich pomysłów, wrażeń, karteczek powstaje obraz bryły, powstaje zestaw kolorów. I tak naprawdę, kiedy już mam to w głowie, kiedy mogę to przelać na papier, udaję się z tym do naszego zespołu projektowego, ponieważ to nie jest tak, że tylko ja jestem twórcą kolekcji. Pracuje nad tym cały sztab ludzi, technologowie, osoby, które zajmują się robieniem prototypów, stolarze w naszej firmie. Więc bardzo często, zanim kolekcja ujrzy światło dzienne, zanim jest pokazana na targach, to jest bardzo długi etap prototypowania, próbkowania. Czasami sama uczestniczę w powstaniu takiej próbki kolorystycznej. Stoję czasami w lakierni, w szlifierni i doglądam tego procesu, żeby ten efekt ostateczny był taki, jaki sobie wyobrażam.